Animacja tekstury w Blenderze. Mm, tak, mamy już naszą teksturę jakoś tam przypisaną, znaczy dwie tekstury właściwie. E, po, po, dwa sposoby pokażę, jak, e, jak animować. I tak, e, możemy nacisnąć i mm, nad oknem przycisków zaznaczoną teksturą i offset. Pojawia nam się no, jakiś offset, bo jesteśmy w jedenastej klatce. Offset tekstury jest zero. Przechodzimy do klatki z pierwszej. Przechodzi do, do klatek można też strzałką w górę, w dół, to znaczy już skacze się o dziesięć, a po strzałkami w lewo, w prawo to o jedną. I tu zmieniamy offset w X na przykład sobie o jeden, no tutaj ten, no jakiś tam i, i offset, i w klatce pierwszej mamy całkiem inną tą. I w tym momencie nasza tekstura się już animuje. No tego nie widać, to będzie widać po wyrenderowaniu. To jest jeden sposób. Drugi jest, jak dostać się w ogóle do drugiej tekstury, to jest też problem. Tekstury tu jest jakieś zero, a może tu pokażę, bo tu w ogóle po wybraniu ognia i po mamy object i trzeba przejść na material, więc to też jest ważne. Pojawia nam się tutaj takie zero, które określa nam numer tekstury. No jest to array, to znaczy jest to z programist, przez programistów robione, więc zero jest pierwszym tym, pierwszą teksturą, jeden jest drugą. Więc zaznacz, klikamy tutaj w środek, jeśli klikniemy z brzegu, to nam przeskoczy na ten, ale jeśli klikniemy w środek, wpiszemy jeden, to też się nic nie stanie. I mamy drugą teksturę, której, no, dla której nie mamy żadnej animacji, więc możemy to ręcznie. Zaznaczamy offset na przykład X i klikamy z kontrolem i tak też można stworzyć animację dla tekstur. Mamy teraz dwie, dwie różne animacje dla tekstur. To niestety, no, tu jedną, tu drugą. Co to można zobaczyć przez po wyrenderowaniu. Jeszcze innym sposobem na renderowanie tekstury jest, tfu, na um, animację tekstury jest I P Node Editor. Przechodzimy do tekstury, tutaj jest oczywiście Use Nodes, musimy wziąć w teksturze, gdzie to jest opcja tekstury, Nodes i teraz mamy tak, Node Time, add input time i output conversion, distort translate. I tak, dodajmy time do offseta i kolor, kolor, kolor tekstury dodajemy do koloru i wychodzimy, mamy na wyjście. No to jest na siódmej klatce. E, tu możemy sobie podglądnąć, tylko że nie pamiętam już jak to się, jak zmienimy. E, No, w każdym razie, no, nie, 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 nie pamiętam, jak się odświeżało. W każdym razie widzimy, że kolejne klatki już są, mają inne przesunięcie. Oczywiście tą krzywą time sterujemy stopniem przesunięcia, tak jakby tej tekstury. No i to by było tyle.